Teraz powstaną ruchy na rzecz ich wyjścia albo renegocjacji, raczej nie <clears throat> obejmujące partie rządzące, chociaż to też niewykluczone w, w części krajów, ale obejmujące opozycję i rozmaite siły społeczne. Więc przez Unię Europejską się przetoczy tsunami. Było trzęsienie ziemi na wyspach, teraz tsunami się zbliża i zaleje cały, całą Unię Europejską kontynentalną i skutkiem może być wielkie osłabienie Unii, nawet jeżeli y, żadne państwo z niej w końcu nie wyjdzie.
Ale wyczuwam, wyczuwam w panu w wypowiedziach taką minorową tonację. Tymczasem niektórzy komentatorzy stawiają sprawę zupełnie inaczej. Mówią, Unia Europejska pogrążona jest w kryzysie. Ten, te forsowanie reform może być ożywcze dla wspólnoty. Co sądzić o takiej opinii?
No to zależy, w jakim kierunku te reformy pójdą, bo euroentuzjaści forsują reformy polegające na pogłębieniu panaceum na na przykład przezwyciężenie kryzysu ekonomicznego, który przecież ciągle trwa, a zwłaszcza w strefie euro. Ale ja jeszcze tutaj w nawiązaniu do wypowiedzi pana doktora chciałbym powiedzieć o, o tym, co niebawem nas czeka, jeśli chodzi o te trendy eurosceptyczne. Przede wszystkim wybory we Francji będą bardzo ważne. Maria Le Pen no, jest poważnym kandydatem i we Francji <laughs> też może się nieco w kierunku bardzo, bardzo eurosceptycznym sytuacja zmienić. I jeszcze chciałbym zwrócić uwagę, jeśli chodzi o wyniki wyborów brytyjskich, na przyszłość struktury państwa samej Wielkiej Brytanii. Mam na myśli oczywiście wyniki w Szkocji, które niezmiernie umocniły tą partię nacjonalistyczną szkocką kosztem lejburzystów.
Kosztem lejburzystów przede wszystkim.
Wiadomo, że oni popierali te referendum, które ostatecznie się zakończyło niepowodzeniem o oderwaniu, o usamodzielnieniu Szkocji, ale to im daje wiatr w żagle i mają teraz bardzo dobrą pozycję przetargową, żeby żądać taką reformę Wielkiej Brytanii, żeby była maksymalna decentralizacja, żeby rząd szkocki miał większe kompetencje, co zresztą Cameron obiecuje. Ale do czego to może prowadzić? Może to prowadzić do swoistej takiej federalizacji Wielkiej Brytanii, bo to może też ożywić podobne tendencje w innych częściach Wielkiej Brytanii.
Ja chciałem zwrócić uwagę, że to jednak nie chodzi o, o, o reformę Unii, ani o spór o tą tak zwaną finalité politique.
Pan Krzysztof Rak.
Cameronowi chodzi <laughs> o jedno, tak? On chce grać na tych nastrojach antyimigranckich. Ja się te, tego boję, że w najbliższym czasie no, będzie prowadzona polityka antyimigrancka, również antypolska. I to wtedy, to podburzanie, szczucie i wywoływanie nastrojów ksenofobicznych może mieć wpływ także na życie na życie Polaków. Ja przypomnę, to jest bardzo stara metoda sprawowania władzy, tak? Przerzucanie konfliktów wewnętrznych na, na, i, i, i nierozwiązywanie problemów wewnętrznych, no i, i, i szczucie na, szczucie na obcego. Przypomnijmy, przecież w Wielkiej Brytanii aż tak ogromne, nie, nieprawdą są te argumenty, że na przykład Polacy zabierają e, miejsca pracy. W tej chwili bezrobocie na, na wyspach to jest około pięć do sześciu procent, czyli to ma charakter zupełnie higieniczny. E, Wielka Brytania ma dzietność na poziomie jeden i dziewięć procent, a więc też pewien dopływ świeżej krwi zewnętrznej jest potrzebny, żeby to społeczeństwo się nie starzało. Moim zdaniem to jest to, co robi Cameron i to, co będą robili prawdopodobnie politycy francuscy, to jest wyszukiwanie takich tematów zastępczych. No i widzimy, że to jest typowe w ogóle dla polityki europejskiej się staje.
I tymi prognozami rozmaitymi dotyczącymi zarówno sytuacji wewnątrz wspólnoty brytyjskiej, jak i wewnątrz Unii Europejskiej kończymy ten fragment naszego programu, ale już za chwilę po przerwie wracamy do Państwa. To jest program Geopolityka, a w studiu, przypomnę, są ze mną eksperci, pan Krzysztof Rak, pan doktor Grzegorz Kostrzewa-Zorbas oraz pan profesor Paweł Soroka. Kontynuujemy jeszcze na chwilę temat brytyjski. Bardzo z nim ciekawie związany wątek szkocki. Szkocka Partia Niepodległości zdobyła prawie wszystkie szkockie mandaty, zastępując w ten sposób dominację lejburzystów do tej pory na szkockiej scenie politycznej. W programie wewnętrznym mówi się, że to zmiana niewielka. Szkocka Partia Niepodległości jest partią o charakterze socjaldemokratycznym, z wyraźnie, wyraźnie przywiązana do programu świadczeń socjalnych państwa, ale jeśli chodzi już o temat miejsca Szkocji w Wielkiej Brytanii, no rzecz jest ciekawa.
To jest partia niepodległościowa, która chce przywrócić i przywróci na porządek dnia zarówno w Zjednoczonym Królestwie, jak i w Europie tworzenie nowych, suwerennych państw z podziału istniejących wielonarodowych. I e, przez pewien czas e, Europa zaczęła zapominać, Europa i świat zaczęły zapominać e, o możliwości oderwania się Szkocji po przegranym przez jej zwolenników, e, przez zwolenników niepodległej Szkocji <clears throat> referendum we wrześniu dwa tysiące czternastego roku niedawno. Ta przegrana była wyraźna, dziesięcioma punktami procentowymi. pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu Szkotów opowiedziało się za pozostaniem w Zjednoczonym Królestwie. Ale zwolennicy niepodległości nie rezygnują i teraz otrzymali potężne narzędzie w, w tym reprezentację blisko dziesięcioprocentową w całej Izbie Gmin. I na porządek dnia sprawa wróci z zamiarem takiej zmiany warunków, aby następne referendum niepodległościowe zostało rozpisane i wygrane. I będą skutki poza wyspami, do tego zmierzam. Inspiracja kolejna dla ruchów odśrodkowych w innych państwach, <clears throat> w szczególności dla zwolenników likwidacji Belgii, podziału na część niderlandzką i część francuską, oraz dla rozpadu Hiszpanii, w szczególności poprzez wyprowadzenie Katalonii, wielkiego i najbogatszego <clears throat> regionu. Inspirować się mogą też pomniejsze ruchy w innych państwach zachodnioeuropejskich i, <clears throat> i środkowoeuropejskich, na przykład we Włoszech, mimo że tamte ruchy są od wielu lat dużo słabsze niż były u szczytu. I jeszcze będzie jeden skutek. Rosja, prezydent Putin będzie miał mocniejsze argumenty za dzieleniem Ukrainy i ewentualnie innych państw. No bo skoro, jeżeli Szkocja oderwie się od Zjednoczonego Królestwa, to czemuż nie miałoby świat uznać oderwania się Krymu od Ukrainy? Też przecież było referendum, wprawdzie pod lufami karabinów i czołgów, ale no podobieństwo będzie eksponowane zamiast różnic z nadzieją, że świat nad różnicami przejdzie do porządku dziennego. To wszystko osłabi zarówno Unię Europejską, jak i NATO. Nawet gdyby odrywające się twory, nowo powstałe niepodległe państwa zostały przyjęte, chciały wstąpić, zostały przyjęte do NATO i Unii, bo obie te organizacje miałyby coraz więcej, coraz większą liczbę coraz mniejszych i słabszych państw, a to źle dla ogólnego potencjału.
No to drastyczne konsekwencje. Czy takie będą w istocie i co to oznacza dla samej Anglii, panie profesorze?
To znaczy, <laughs> ja bym jeszcze tutaj zwrócił uwagę na, na to, jaką rzeczywiście Cameron będzie prowadził politykę. Czy to będzie polityka skuteczna także w sensie ekonomicznym przezwyciężenia kryzysu. Bo to, że konserwatyści odnieśli sukces, to dlatego, że między innymi udało mu się w dużym stopniu przezwyciężyć skutki kryzysu. Jeśli nadal będzie tak skutecznie rządził od strony ekonomicznej, no to na pewno konserwatyści będą na tyle silną partią, że te tendencje właśnie takie odśrodkowe, jeśli chodzi o Wielką Brytanię, a także bardzo eurosceptyczne, będą mogli bardziej skutecznie przezwyciężać.
Pan Krzysztof Rak.
No, to wszystko będzie zależało od, od rozwoju wypadków, między innymi właśnie od, o czym pan doktor Kostrzewa mówił, od tego, co wydarzy się we Francji, tak? Jak zareaguje na to, jak zareaguje na to kontynent. No zobaczymy, to musimy na to spokojnie czekać.
Zobaczymy zatem i poczekamy. Przejdźmy teraz do tematu dnia zakończenia drugiej wojny światowej. Dnia, który Europa Zachodnia świętuje ósmego maja, Rosjanie dziewiątego. Myśmy się przesunęli do tego obozu, który zgodnie z czasem mierzonym na Zachodzie obchodzi ten dzień ósmego maja, ale już w samej tej dacie, w tym, w tym podziale widać podzieloną pamięć świata na temat tego dnia.
Ja muszę przyznać, że ja nawet nie wiem, czy panowie wiedzieli, ja nie wiedziałem, że on nadal obowiązuje dekret, dekret niedawno jeszcze dekret Bieruta ustanawiający w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku święto e, Dzień Zwycięstwa i, i Wolności.
Sejm zmienił ustawą.
No pan prezydent
I teraz dopiero Sejm...
Sejm i Senat
Komorowski wniósł ustawę.
Ale przeszło dwadzieścia lat on, ten, ten, ten dekret, o dziwo, obo, obowiązywał.
uchwaliły zmianę. dwadzieścia pięć lat niepodległości.
To jest coś naprawdę niesamowitego. A poza tym no ja mam podstawową tutaj wątpliwość. No, czy my powinniśmy jako Polacy obchodzić e, Dzień Zwycięstwa, ponieważ no, zwycięstwo nie było nasze. Straciliśmy niepodległość w wyniku drugiej wojny światowej. Tak więc ja bym proponował, żeby to nie był Dzień Zwycięstwa, a raczej dzień e, pamięci o tym, czym była dla nas druga wojna światowa, bo dla nas druga wojna światowa nie była przede wszystkim zwycięstwem, była przede wszystkim klęską, a to, co było na, dla naszego społeczeństwa najważniejsze, no to ten ogrom ofiar, te, te miliony obywateli polskich, które straciły życie i o nich powinniśmy pamiętać.
Ale tu częściowo się z panem nie zgodzę, bo zgoda, znamy konsekwencje Jałty, znamy konsekwencje drugiej wojny światowej dla Polski, ale trzeba też pamiętać o krwi tych zwykłych żołnierzy, często szli właśnie z obozów ze wschodu, którzy walczyli w pierwszej i drugiej armii i zdobywali Berlin. I bardzo duże straty ponieśliśmy.
A
To też o tym warto pamiętać.
Panie doktorze.
chodzi o coś jeszcze więcej. Co do dnia warto zauważyć, że to nie jest tak, że Polska z daty sowieckiej odziedziczonej przez postsowieckie państwa, w szczególności Rosję, przerzuciła się na datę zachodnią. Przerzuciła się na datę polską. W Polsce, na polskich ziemiach, według naturalnego astronomicznego czasu był wciąż ósmego maja, a